Blondynka na kołach. 8 marca 2025 roku. Żyję, śmieję się, marzę. Jak każda z nas. Cześć, moi drodzy. Dziś Dzień Kobiet. Dla jednych jest to okazja do świętowania, a dla innych zwyczajny dzień. Czym jest dla mnie? Dla mnie jest dniem, w którym patrzę na siebie, ale i na inne kobiety z jeszcze większym podziwem. Być kobietą to jedno, być kobietą z dysfunkcją ruchu to zupełnie inny wymiar. Dziecięce porażenie mózgowe towarzyszy mi od zawsze. Poruszam się na wózku i może wydawać się to ograniczeniem, ale to przecież część mnie i mojego życia, bo to jeden z elementów mojej codzienności. Podobnie jest z siłą, uśmiechem czy determinacją. Tak naprawdę każda kobieta zmaga się z jakimiś barierami. Czasem są to bariery architektoniczne, czasem społeczne, a czasem te, które tkwią w głowach naszych, jak i innych ludzi. Słuchajcie, ile razy słyszałam: jesteś taka dzielna, co najmniej jakby moje życie było nieustanną walką. Ja po prostu sobie żyję. Śmieję się, marzę, kocham czy planuję. Owszem, czasami mam ochotę krzyczeć ze złości, kiedy dzień był trudny. Która z nas tak nie ma? Piszę ten tekst z myślą o wszystkich kobietach, które codziennie udowadniają sobie i światu, że mają prawo do bycia sobą i decydowaniu o sobie. Do piękna, miłości, sukcesów czy nawet do porażek. Do własnego stylu, nawet jeśli ktoś mówi, że nie wypada. Do bycia matkami, żonami, przyjaciółkami czy liderkami z wyboru. Każda z nas ma jakiś plan na życie, aspiracje, sferę życia, w której się realizuje, spełnia. Dla mnie takim miejscem jest ten blog. To, że dla Was piszę, daje mi ogromną radość. Dzielenie się w internecie moją codziennością z perspektywy osoby z niepełnosprawnością traktuję jak pracę. Pozwala mi to czuć się na równi z innymi, że ja też mogę coś zrobić, zaangażować się w coś pomimo pewnych ograniczeń. Dzień Kobiet kojarzy mi się przede wszystkim z kwiatami i życzeniami. To nie jest jedyna rzecz, na którą powinniśmy zwrócić uwagę. Oprócz tego jest to moment, aby spojrzeć na siebie z dumą.
Jesteś kobietą, więc jesteś siłą. Bez względu na twoją sprawność, nigdy nie dajcie sobie wmówić, że jesteście mniej warte z jakiegoś powodu. Jesteście więcej warte niż myślicie. Moje kochane, cieszcie się i świętujcie, bo to nasz dzień. Nie zapominajcie, aby dbać o siebie również w inne dni. Jeszcze jedna sprawa. Kacper, którego niektórzy z Was mogą kojarzyć, stworzył utwór z okazji Dnia Kobiet specjalnie dla nas. Ostatnio YouTube ucina mu zasięgi, więc myślę, że byłoby mu miło, gdybyście wpadli, posłuchali, może podzielili się wrażeniami. Kacper nieraz mi pomógł i chciałabym mu się odwdzięczyć. Link do utworu w opisie. Moi kochani, jeśli udało Wam się dotrzeć do tego miejsca, cieszę się niezmiernie. Dziękuję. Będę wdzięczna za zostawienie reakcji, komentarza. Pomożecie mi tym się rozwijać, a także dotrzeć do szerszego grona odbiorców. Jeśli podoba Ci się to, w jaki sposób pokazuję Ci, jak wygląda mój świat i to, jak ja go widzę, możesz także postawić mi kawę. I pokazać mi w ten sposób, że to, co robię, ma sens. Link do wsparcia w opisie.